Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Meczyki kropka p l. Ja mam na imię Łukasz i jako że mamy wtorkowy wieczór, przyszedł czas na kolejny odcinek. Dzisiaj porozmawiamy o wielkim turnieju, który startuje za cztery dni, ale w Polsce o dziwo nie jest top one telewizyjnych transmisji sportowych. Mowa oczywiście o Copa America dwa tysiące dziewiętnaście. Od piętnastego czerwca do siódmego lipca po raz czterdziesty szósty zostanie rozegrany największy i bez wątpienia najważniejszy turniej Ameryki Południowej. Po raz piąty zespoły będą rywalizować na boiskach Brazylii. Jednak w Polsce próżno szukać możliwości obejrzenia meczów w otwartych kanałach. Choć wielu kibiców, w tym ja, liczyło na to, że telewizja polska pokaże Copa America, to jednak nic z tego. Ale do powodów takiej decyzji wrócimy za chwilkę. Teraz pokrótce przybliżę Wam, czym jest w ogóle Copa America. Ten turniej rządzi się swoimi prawami. Jedynym, co zawsze pozostaje bez zmian, to rywalizacja na bardzo wysokim poziomie. Choć z założenia konkurs miał być rozgrywany co cztery lata, to jednak często bywało, że reprezentacje dogadywały się między sobą i rozgrywały go co trzy, a nierzadko co dwa lata. Ostatnio Copa America odbywała się kolejno w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku. Ale wiadomo, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. Copa America w nowym świecie sprzedaje się jak świeże bułeczki. Na długo przed pierwszym meczem tegorocznej edycji organizatorzy sprzedali pół miliona wejściówek. Do tego dochody z praw telewizyjnych osiągają rekordowe przychody. Nic dziwnego, bo rywalizacja takich reprezentacji jak Brazylia, Chile, Argentyna czy Urugwaj są gwarantem wysokiej jakości futbolu. W tej edycji oprócz wymienionych zagrają również Wenezuela, Peru, Kolumbia, Ekwador, Boliwia oraz dwie zaproszone reprezentacje Japonia i Katar. Katarczycy jako organizatorzy mundialu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku są bacznie obserwowani przez cały piłkarski świat. Szejkowie bez wątpienia chcą osiągnąć sukces na mistrzostwach i mają na to nieograniczone środki. Dlatego też Copa America w ich wykonaniu pozwoli Europie zobaczyć, w jakim kierunku poszła ich drużyna. Wspomniałem chwilę wcześniej, że w Polsce próżno szukać otwartej transmisji tego turnieju, a przyznam, że szkoda. Okazuje się, że wykupienie praw do transmisji jest dla Polski, ale też chyba całej Europy troszkę nieopłacalne.
Licencja na transmisję jest piekielnie droga, a to w połączeniu z godzinami rozgrywania meczów jest po prostu z góry skazane na porażkę. Bo powiedzcie tak szczerze, kto z was w tygodniu wstanie o drugiej trzydzieści w nocy, żeby obejrzeć mecz Brazylia-Wenezuela? W zamian za to Telewizja Polska zaserwuje nam Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden i Mundial Kobiet. Zatem zamiast podziwiać najlepsze drużyny Ameryki Południowej, będziemy mogli podziwiać płeć piękną na murawie. Dla tych, którzy nie śledzą w mediach wydarzeń piłkarskich związanym z tą imprezą, pokrótce opowiem, co was omija. Reprezentacje biorące udział są podzielone na trzy grupy po cztery zespoły w każdej. W grupie A zagrają Brazylia, Peru, Wenezuela i Boliwia. W grupie B zmierzą się ze sobą Argentyna, Kolumbia, Paragwaj oraz Katar. Grupa C to natomiast pojedynek takich drużyn jak Urugwaj, Chile, Japonia i Ekwador. Po zakończeniu rozgrywek grupowych do kolejnej fazy awansują dwie najlepsze drużyny. Jednak warto grać do ostatniej minuty, bo z trzeciego miejsca awansują dwie najlepsze drużyny. siódmego lipca na Maracanie w Rio de Janeiro poznamy zwycięzcę tej edycji Copa America. W dwa tysiące piętnastym i w dwa tysiące szesnastym roku w finale mierzyły się reprezentacje Argentyny i Chile. Dwukrotnie rywalizację wygrywała ekipa Chilijczyków. Dwukrotnie po serii rzutów karnych. Co ciekawe, Argentyna w ostatnich pięciu edycjach aż czterokrotnie docierała do finału imprezy. W klasyfikacji wszechczasów najwięcej razy po puchar sięgała reprezentacja Urugwaju. Aż piętnastokrotnie wygrywała ten turniej. Tylko jeden raz mniej triumfowali Argentyńczycy. Z kolei osiem razy najwyższe podium okupowali Brazylijczycy. Kto tym razem zostanie najlepszą drużyną Nowego Świata? Może pokusicie się o wasze typy w komentarzach. Zapraszam was na kolejny odcinek już za tydzień, oczywiście na kanale meczyki kropka p l. Do usłyszenia, cześć!